Witajcie kochani w ten piękny sobotni dzień. Właśnie wyszło słoneczko, co prawda jest już wieczór, ale zrobiła się teraz taka piękna pogoda. Przez cały dzień coś wisiało w powietrzu, nawet chwilami troszeczkę pokropiło. W tej chwili mam możliwość coś niecoś dla Was nagrać i tutaj chciałbym bardzo Wam wszystkim serdecznie podziękować za wszystkie wczorajsze życzenia. Wczoraj próbowałem coś nagrać, ale uwierzcie mi, naprawdę pogoda była smutna, taka naprawdę nieprzyjemna. Cały dzień coś wisiało, więc postanowiłem, że dzisiaj nagram Wam takie podziękowania za te wszystkie życzenia. Dostałem mnóstwo wiadomości i SMS-ów, i na komunikatory, i właśnie mnóstwo komentarzy. Nawet komentarze z życzeniami ukazały się pod wczorajszym Reni filmem. Wiele osób może nie wiedząc o tym, u kogo na kanale piszą, bo czasami pokazują się te miniaturki, ja czasami też Renię wrzucam na miniaturce, więc no może być takie małe zamieszanie, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby Wam wszystkim serdecznie podziękować za te wszystkie ciepłe życzenia. Naprawdę jest tego ogrom. Dziś już tak po czasie mogę się do tego w taki inny sposób odnieść z perspektywy tego czasu. Wczoraj naprawdę byłem wzruszony, nie potrafiłem skleić słów, które wyraziłyby wdzięczność za tą waszą pamięć, życzenia, życzliwość i to wszystko, co wyczytałem z wczorajszych życzeń. Także jeszcze raz wszystkim wam bardzo za to dziękuję. I tu chciałbym też, takie zapachy, słuchajcie, teraz jest wilgotno, bo popadało nam jakiś czas temu i teraz to wszystko zaczyna unosić się poprzez właśnie świecące słońce, ale chciałbym się tutaj odnieść do, może troszeczkę się wytłumaczyć, słuchajcie, bo nie lubiłem swojego imienia, także zastanawiałem się, dlaczego moi rodzice nadali mi takie imię. Ale to były czasy, gdy byłem młody, jeszcze zbuntowany. Później zaczęły do mnie pewne rzeczy docierać i zrozumiałem, że to był jakiś ukryty cel. Dziś jestem z tego dumny. Tłumacząc dosłownie znaczenie imienia Krzysztof, można powiedzieć niosący Chrystusa, więc to zobowiązuje. Słuchajcie, to zobowiązuje, więc to, co czasami mówię, że wziąłem sobie takie postanowienie, że będę lepszy niż byłem wczoraj. Właśnie to się wzięło z tego. Nie chcę dążyć do ideału, nie chcę być ideałem, bo mi się to nie uda, ale w dobrą stronę chcę zmierzać.
Tu chyba należą się teraz podziękowania moim rodzicom. No niestety taty już nie mam, więc nie powiem mu, jaki jest dla mnie ważny i tak dalej, ale została się mama, więc mamo, jeżeli kiedykolwiek obejrzysz ten film, to wiedz, że jestem Ci bardzo wdzięczny za to wszystko. Dziękuję Ci i wszystkie sukcesy to są Waszą zasługą, a porażki są moje, ponieważ nie potrafiłem wyciągnąć dostatecznej lekcji z tego, co żeście mi nakładali do głowy, co żeście mi tłumaczyli, więc nad tymi porażkami jeszcze będę pracował, więc te wszystkie sukcesy to jest wasza zasługa, więc tutaj w takiej podzięce, no i chyba w hołdzie dla mojego taty postanowiłem, że no zmontuję taką piosenkę. Nie jest ona do końca moja, ale chcę, żebyście wiedzieli, jacy jesteście dla mnie ważni. No i dzisiaj jeszcze, korzystając z okazji, jest 26 lipca, wszystkim Aniom, bo to jest takie dosyć słynne imię właśnie obchodzone dzisiejszego dnia, ale wszystkim osobom, które dzisiaj obchodzą imieniny, urodziny, życzę wszystkiego najlepszego, słuchajcie, przede wszystkim zdrowia, żebyśmy mogli jak najdłużej cieszyć się tym, co mamy wokół, tymi radościami dnia codziennego i z uśmiechem i z radością spoglądać w przyszłość, z taką nadzieją spoglądać w przyszłość, zgodnie ze słowami, że najpiękniejszy jest jeszcze przed nami. Także zapraszam Was na piosenkę. Jeszcze raz wszystkim Wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę spokojnego wieczoru sobotniego i miłej niedzieli. Może jutro coś nagram, także trzymajcie się cieplutko i zdrowo. Do następnego razu.
Drogi ojcze, droga matko, chciałbym dziś zaśpiewać wam, podziękować za to wszystko, za tą miłość, którą mam. Zdrowia, szczęścia, ponad wszystko, całym sercem życzę dziś, bo jesteście dla mnie wszystkim, dla was dziś zaśpiewać chcę. To tyle dni, to tyle lat, na zawsze będziecie w sercu mym. To dobry Bóg połączył was, byście razem przez życie szli. To tyle dni, to tyle lat, wierzyłem wam i w lepszy świat, że liczą się wiara i miłość, pełna rodzina oraz życzliwość.
Drogi ojcze, droga matko, chciałbym dziś zaśpiewać wam, podziękować za to wszystko, za tą miłość, którą mam. Zdrowia, szczęścia, ponad wszystko, całym sercem życzę dziś, bo jesteście dla mnie wszystkim, dla was dziś zaśpiewać chcę. To tyle dni, to tyle lat, na zawsze będziecie w sercu mym. To dobry Bóg połączył was, byście razem przez życie szli. To tyle dni, to tyle lat, wierzyłem wam i w lepszy świat, że liczą się wiara i miłość, pełna rodzina oraz życzliwość. To tyle dni, to tyle lat, na zawsze.